Prezydenci Chin i Rosji, Xi Jinping i Władimir Putin, zostali przypadkowo nagrani podczas rozmowy o możliwości przedłużenia życia do 150 lat poprzez przeszczepy organów. Rozmowa ta, transmitowana na żywo, wzbudziła globalne obawy dotyczące trwającej w Chinach grabieży organów od więźniów sumienia. Przewodniczący Izby Reprezentantów Mike Johnson wyraził zaniepokojenie, podkreślając pilność rozwiązania tego problemu przez USA. Eksperci, w tym Nina Shea z Hudson Institute, potwierdzają obawy, że taka rozmowa jest dowodem na tworzenie przez te reżimy dystopii rodem z science fiction. Historycznie istnieją dowody na to, że chińscy przywódcy stosują zaawansowane procedury medyczne, w tym przeszczepy organów, w celu przedłużenia życia. W 2006 roku świadkowie ujawnili masowe zabijanie praktykujących Falun Gong w celu pozyskania organów. Pomimo prób utworzenia systemu donacji organów w Chinach, dane dotyczące dawstwa są uważane za sfałszowane. Międzynarodowe instytucje, w tym Departament Stanu USA i Parlament Europejski, wyrażają zaniepokojenie. W Kongresie USA trwają prace nad ustawodawstwem mającym na celu sankcjonowanie osób odpowiedzialnych za te nadużycia. Johnson podkreśla, że rozmowa Xi i Putina zwiększa powagę problemu i wzywa do priorytetowego potraktowania kwestii grabieży organów. Więcej na ocenzurowane.pl.